Dzień dobry widzowie, witam Was w kolejnym odcinku. Słońce już wysoko, dziesiąta rano, wstałem przed siódmą, wysłałem fakturę, goni mnie trochę czas, powinienem być o szóstej na garażu, bo mamy dzisiaj wtorek, a w czwartek przyjeżdża pan odebrać swojego kampera, którego robiliśmy na zlecenie, a jeszcze sporo tematów do zrobienia i będzie trzeba jeszcze podjechać po materiał budowlany dzisiaj albo jutro i pozamykać, zamknąć tą budowę na, tak naprawdę na zero i to najlepiej kilka godzin przed odbiorem, żeby mieć pewność, że na pewno wszystko no, działa i, i jest skończone. No i oprócz tego wyszedł jeszcze jeden temat, który, który mi trochę zabiera radość z tego odbioru tego auta, bo kupiłem w sobotę samochód, kolejną bazę pod budowę kampera i na powrocie dosłownie przed garażem wyskoczył mi check engine i AdBlue System, który niby jest uszkodzony. Muszę zawieźć auto do mechanika, zostawiam to na poniedziałek, bo tak jak mówię, w czwartek odbiór kampera, a w piątek rano jedziemy z Mańkiem na trzydniowe poszukiwania, więc do tematu wrócę w poniedziałek. Zawiozę do mechanika. Być może jakaś pierdoła, ale powiem wam szczerze, że jakby się nie obrócić, tam dupa z tyłu i um, muszę się wziąć w końcu za siebie i zacząć też się dobrze odżywiać, wrócić na siłownię i spędzać ten czas poza pracą aktywnie, żeby tą głowę ustawić w dobrym, w dobrą stronę, bo e, czuję po sobie, że e, no tego stresu jest coraz więcej i siada to wszystko od tego momentu, kiedy miałem tą posłuchę i teraz staram się nadrabiać e, straty, żeby się przygotować do zimy i czuję ten, ten, to, to takie, wiecie, ten stres i napięcie związane z tym, że tego czasu zostało mało, to wszystko po drodze mi się sypie. No muszę wrzucić trochę na luz. Może dobrze, że jadę w piątek właśnie i sobotę, niedzielę z Mańkiem, bo ta głowa trochę odpocznie i wrócę w pełni sił w poniedziałek, gotowy znowu do tego, żeby przełamać te wszystkie problemy. Dobra, nie przedłużam, jedziemy na garaż, a Was zapraszam serdecznie do oglądania odcinka. Aż koń się uśmiał, orzeł wylądował. Wracając do tematu Skody, to wczoraj po powrocie z salonu Karola zadzwoniła do tego Motor Ombudsman, o którym Wam wspominałem w poprzednim odcinku. Temat jak najbardziej do zrobienia, chcą się tego podjąć, ale mają bardzo dużo pracy i trzeba poczekać kilka miesięcy, więc skorzystamy jeszcze w międzyczasie z tej bezpłatnej porady prawnej, bo mamy w ubezpieczeniu coś takiego i dowiemy się, od czego zacząć. Przede wszystkim interesuje mnie to, czy jeżeli poczekam te kilka miesięcy na Motor Ombudsman, a samochód będzie już po gwarancji, bo zostało kilka miesięcy, czy będę mógł, no nie wiem, jak to prawo dokładnie działa, więc dam Wam znać w najbliższym materiale, co z tym będziemy robić. Adi już tu przygotowuje drzwi pod wstawienie okna i lecimy dalej z tematem. Dzisiaj chcę na pewno skończyć elektrykę i w końcu podpiąć wodę.
Po poprzednich przejściach wlatuje taki zbiornik Fiamy siedemdziesiąt litrów. Nie wiem, czy pamiętacie, ale kilka odcinków temu byłem u Marka i montowaliśmy taki długi zbiornik, ale wąski do mojego kampera i tam były bardzo grube ściany i ogólnie problem z mocowaniem tych króćców. Tutaj akurat są dwie opcje i to nad tym jeszcze pomyślę, ale zobaczcie, ręka bez problemu wchodzi. Zabezpieczę jeszcze sobie to Sikaflexem. No i co? Z zalet tego zbiornika mamy już przygotowane miejsce na montaż na stałe. Do tego w zestawie śruby. Belki już mamy na szerokość przygotowane w zabudowie tej skrzyni, więc z montażem nie będzie problemu. I jeszcze plus tego wszystkiego jest taki, że mamy elektrykę po lewej stronie, a po prawej zbiornik, więc przy pełnym zbiorniku ta waga się rozłoży w samochodzie. Dobra, wiercę dziurę. O, tutaj i montujemy. Tym chciałem wywiercić, ale Adi podsunął mi pomysł, że może tym będzie łatwiej i akurat by pasowało dwa i pół centymetra. Myślę, że powinno sobie to bez problemu poradzić z, z tym plastikiem, bo muszę schować to do środka. I tu dookoła wleci chyba Sikaflex. Myślę, że nie powinno być problemu, bo ściana tego zbiornika nie jest gruba, więc myślę, że tego gwintu wyjdzie na zewnątrz dosyć sporo, ale to zobaczymy za chwilę. No i pasuje mi, dwa i pół centymetra jest tutaj i to ma dwa i pół centymetra. Wiercimy. Powodzi się nam przy końcówce. Zły sobie wziąłem ten rozwiertak. trzy centymetry. Pomyliłem się, jak ja to zrobiłem, sam teraz nie wiem do końca, ale mam za duży otwór. Szukaliśmy teraz ostatnie piętnaście dwadzieścia minut innego króćca o innych rozmiarach, żeby e, zmienić, ale nie udało nam się nic takiego na ten moment znaleźć.
Czaj, czajnik się zagotował.
Zagotował się. Macie tak naprawdę, wiecie, na, na żywo wszystko, jak, jak wygląda czasami yy, dzień. <laughs> Ale to jest stary...
Ale nie, ale nie było jeszcze, ale nie było nagrane jeszcze lotu tego narzędzia, które to zrobiło.
Przy... No nie było, no i dobrze, że nie było nagrane. No nic dziwnego. Dobra, wsiadam w samochód, jadę, znaleźliśmy zbiornik, zamówiłem jeden nowy i jadę teraz zobaczyć, udało się znaleźć tutaj na miejscu, znaczy na miejscu trzydzieści minut drogi używany. Być może uda mi się kupić i dzisiaj zamontować.
No.
Będę musiał zostać.
Nowy nigdy nie używany.
Nowy, nigdy nie używany, no. Dobra, dawaj Rudy, jedziemy.
Masz, pin znasz i popatrz jeszcze, zadzwoń do mnie, jak będziesz na miejscu w Wixie. Potrzebuję jakiś do bardzo dobrej jakości lakier, lakier bezbarwny, tylko taki, który nie będzie wyrzucał.
Do drzewa.
Więc popatrz na takie droższe, może to jest jakaś, nie wiem. Bo wiadomo, że wyciągnie te słoje, ale ten lakier, który mamy, on...
A to kupię jakiś mniejszy, nie ten pięć litrów, nie?
Oto kup jakiś mniejszy, a popatrz i zadzwoń do mnie, bo tego oddać nie można, najwyżej zużyjemy to do innego auta.
Na próbę, nie?
Dobra, widzimy się na miejscu, cześć. Dobra, mam. Co prawda nie w perfekcyjnym stanie, bo tu coś jest, ale wygląda na szczelny, a to najważniejsze. I tak go nie będę od razu montował, tylko jeszcze poczekam, bo zamówiłem drugi z szybką deliverką nowy, no bo robię na zlecenie, miały być nowe rzeczy, a nie zniszczone i używane, ale gdybym nie, nie dotarł na czas, oto wrzucę ten i dogadam się z nimi, że po prostu jak przyjadą na jakiś kolejny serwis, to im wymienię. Muszę jakoś sobie z tym poradzić. I teraz uwaga, zapnijcie pasy, widzowie. <laughs> Dzwoni do mnie właściciel, jakby jest, byłem tutaj w drodze, że ktoś czeka na mnie, jakaś kobieta. No i okazuje się, że się umówiłem z klientką dwa tygodnie temu na dzisiaj, bo chcę zlecić budowę kampera i o tym zapomniałem. A nie wysłała mi żadnej wiadomości wczoraj. Dużo osób pisało. No i gdzieś przepadło to w mojej głowie, no i ona teraz czeka pod garażem, a, <laughs> a jestem pół godziny od domu. Piękny. Dzisiaj naprawdę powodzi mi się pięknie. Jadę, bo szkoda czasu. W biały dzień. Już nie będzie teraz widać szczury jak koty. A może się wróci, a może i nie. Gdzie byłeś? Gdzie się szlajesz? Siad. Siad. Daj łapę. Daj łapę. Good boy. Dobrze. Słuchajcie, Adi pojechał, klientka też. Poczekała na mnie czterdzieści minut. Muszę, e, kurde, ogarnąć głowę, bo naprawdę nie może tak być, że czterdzieści minut ktoś na mnie czekał, tym bardziej, że znaczy umawialiśmy się dwa tygodnie temu. Miałem też sytuację, chociaż nie usprawiedliwia mnie to w żaden sposób, bo no jakby w dwie strony to działa, że przyjechałem tutaj na garaż i byłem z kimś umówiony na przykład w sobotę albo w niedzielę na dziewiątą i ktoś nawet nie napisał, że mu się plany pozmieniały, ja tutaj kwitnę, zamiast, zamiast spędzać czas z bliskimi Więc muszę jakoś ogarnąć ten temat, tym bardziej, że tak jak zauważyliście, podjąłem decyzję, że będę budował na zlecenie, a nie tylko swoje bazy auta i sprzedaż, bo wtedy zawsze byłem nastawiony, że no zostawiam sobie weekend wolny w razie gdyby pojawił się klient, żeby tutaj przyjechać, a teraz będzie trzeba się przestawić i też zamawiać trochę więcej towaru do przodu, bo wszystko na wariackich papierach buduję na zlecenie i nagle się, wiecie, dobrze byłoby mieć takie dwa zbiorniki albo trzy na miejscu tutaj na garażu, na zapas, w razie właśnie jakichś pomyłek, coś, coś nie działa, bo teraz zostało mało czasu i każdy taki błąd kosztuje, a gościu też przyjeżdża z daleka odebrać to auto i wszystko musi być na tip-top. Co do tego zbiornika, dałem im już znać, że popełniłem taki błąd i nie mam zapasowego, że kupiłem używany. Gdyby się tak stało, że tamten nie dojedzie do czwartku do godziny dziesiątej rano, to zamontuję ten używany, a z tym coś pomyślę jeszcze nad jakimś innym króćcem, żeby to uszczelnić i nie wyrzucać, bo około stówki to kosztuje. Biorę się teraz za pompy. Tak czy inaczej ogarnę temat tej wody dzisiaj, a zbiornik po prostu podłączę na e, samym końcu. Odcinek bardziej z tych, jak nie budować, nie prowadzić biznesu, ale tak chociaż pokrótce Wam powiem, co trzeba kupić. Zbiornik to już pół odcinka dzisiaj z tym zbiornikiem. Jak już sobie poprawnie zamontujecie ten króciec i wybierzecie sobie tą końcówkę, to macie do wyboru węże. Albo te miękkie, jeżeli miękkie, no to mosiężne końcówki, albo pójść w twarde i to moim zdaniem jest najlepsze rozwiązanie, czyli te szybko złączki z twardym, z twardym wężem. Solidna rzecz. Nie przecieka, dobrze się to trzyma, jak sobie to wiecie, te długości wszystkie dobrze pomierzycie, zamontujecie na ścianach, pozabezpieczacie te wszystkie węże, żeby to na sztywno się działo, to tutaj naprawdę jest mały margines błędu, że będzie Wam to przeciekało. Jeżeli jednak montujecie te miękkie, to pamiętać, żeby sobie to wszystko skręcać czymś takim, bo jeżeli zamontu-, zamontu-, skręcicie to końcówkami z Lidla czy z Aldi, to może być problem, bo tak było w moim przypadku, że mi te węże, pomimo tego, że były końcówki dobrze dobrane, te mosiężne do węży, węży jeżeli chodzi o rozmiar, to po, po, w momencie odpalania na przykład bojlera, czy to ciśnienie było większe, no to te węże po prostu mi na tych końcówkach przeciekały. Dramat, więc warto iść w te, w te twarde. Za tym wężem od króćca montujemy sobie, słuchajcie, zbiornik ciśnieniowy z elastyczną membraną w środku, nabity dziewięcioma barami. To musi być przed, przed pompą. Ja kiedyś zamontowałem bez i ogólnie jest tragedia, bo no, stabilizuje przede wszystkim ciśnienie.
Mniej się załącza ta pompa i przede wszystkim ogranicza wibracje i ten dźwięk. To naprawdę chodzi równo za tym. Trzeba to zamontować przed, przed pompą, nawet nie ma o czym mówić. Możecie sobie to kupić w zestawie albo osobno, bo nie zawsze jest, więc zwracać na to uwagę. No i zatem już bezpośrednio lecimy za tą pompą na przykład do kranu. W tym przypadku mamy tylko zimną wodę, nie ciepłą, więc jeden przewód od kranu będziemy musieli sobie zaślepić i do tego użyję takiej mosiężnej końcówki. Tak to wygląda, jedna, druga, dwanaście chyba rozmiar, zaślepię i, i po temacie. To tak tylko wstępnie, żeby Wam powiedzieć, co mniej więcej musicie sobie kupić i iść w twarde przewody z, szybko z łączkami. Będziecie mieli mniej problemów i przede wszystkim pracy, jeżeli chodzi o skręcanie tych wszystkich yy, węży. Dobra, biorę się, ale taki test yy, końcowy zrobimy sobie, jak już podłączę zbiornik, więc myślę, że w następnym odcinku. Podłączyłem. Przydałoby się to jakoś chociaż na krótko sprawdzić, czy wszystko jest w porządku. Identyczny zbiornik napełniłem wodą i na razie zarzuciłem sobie tylko na tą skrzynię. Wrzuciłem do środka węża. Taki nieduży, dwadzieścia pięć litrów w zupełności wystarczy na testy. No i teraz muszę podłączyć pompkę na krótko do baterii. I zostało mi trochę kabla trzyżyłowego. Myślę, że w zupełności wystarczy. Plus minus do pompki i bez żadnych jakichś takich końcówek na stałe, tylko kostki gdzieś tutaj miałem kupione. Czekajcie, zaraz znajdę. O, opa, coś takiego. Jak się pompa załączy, to będę widział, czy gdzieś cieknie woda, czy wszystkie węże są szczelne. A o to mi głównie chodzi dzisiaj, żeby to sprawdzić przed końcem pracy. Chwila prawdy. O, słychać, jak się pompka załączyła. Dobra, lecę posprawdzać. Mamy dzień kolejny, wczoraj Wam już nic nie nagrywałem, wlatuje śniadanie, mamy godzinę dziesiątą rano, po drodze jeszcze złapię kawę, objechałem kilka sklepów i w każdym znalazłem kilka rzeczy, które były, są mi w tym momencie potrzebne do instalacji tej wody. Słuchajcie, wszystko już było w najlepszym porządku, tak jak widzieliście, podłączyłem akumulator, pompa zaczęła działać i na koniec zostawiłem sobie ten prysznic zewnętrzny, który miałem podłączyć i na końcu okazało się, że jest yy, piętnastka, a ja mam instalację zrobioną na <laughs> dwanaście, yy, dwanaście milimetrów. Te wszystkie króćce. I teraz tak, musiałbym kupić taką przejściówkę, nie udało mi się jej nigdzie znaleźć dzisiaj.
bo tego najpierw szukałem, z piętnastu na dwanaście i wtedy mógłbym zostawić tą instalację, którą mam i podpiąć się tylko pod to na te szybko złączki, ale finalnie musiałbym na to poczekać kilka dni, żeby zamówić przez internet, a jutro o dziesiątej odbiór auta, więc podjąłem decyzję, że zmienię całą instalację na piętnaście i udało mi się kupić wszystkie końcówki króćce, żeby to wszystko z powrotem przerobić. Także no fala, fala jakichś niepowodzeń, ale to powiem wam szczerze, że jak przychodzi coś nowego, jakiś projekt taki, gdzie odbiegamy trochę od tego, co robiliśmy wcześniej, to często pojawiają się właśnie takie problemy, że człowiek czegoś nie, nie sprawdzi dokładnie, nie przewidzi, ale no coś za coś. Kolejna lekcja, już teraz nauczony, wiem, że wiecie, przy kolejnym kamperze tego błędu nie popełnię. Dobra, jadę, bo jeszcze sporo pracy, elektryka dalej nieskończona. Adi tam już jedzie z tematem, chyba sprząta w środku.
Me seems like a good step, you know.
Ogarnia, żeby już dzisiaj samochód był y, gotowy. Jedziemy. Właściciel kampera czeka już na stacji. Już takiego czasu to nie mieliśmy nigdy. Zobaczcie, co tu się dzieje. <laughs> Jakby granat wpadł. Jest ogólnie tragedia. Na nie tyle co na ostatnią chwilę, ale dużo wykończeniówki pozostawało, jakiś pierdół. To tu jeszcze coś, to tam na pewno jeszcze coś wyjdzie w międzyczasie. Pierwszy i ostatni raz umówiłem się tak na dzień. Zazwyczaj robiłem tak, że jak miałem gotowe auto, wtedy dawałem znać, słuchajcie, auto jest gotowe, możecie sobie je odebrać kiedy tam chcecie. Dzisiaj, jutro, za tydzień, za dwa tygodnie, nie ma pośpiechu. A tutaj mu zależało, żeby już na weekend odebrać. Mamy dzisiaj czwartek, w piątek nie mogłem, no bo jutro z samego rana jadę z Mańkiem na trzydniowy, trzydniowe poszukiwania. Sam jeszcze nie mam nic gotowe, więc jak wydam samochód, nie biorę się nawet za porządki, tylko za przygotowanie renówki. No i tyle, ogień. Zobaczymy, dobra, jadę, bo on tam już na mnie czeka. Klient już pojechał, auto finalnie, słuchajcie, odebrane z jakimiś tam małymi przygodami, no bo wiadomo, trzeba było jeszcze wszystko posprawdzać, nie było na to czasu, ale nic takiego, wiecie, bardzo strasznego. Wyjechany jestem jak pięta Andrzeja po pielgrzymce, zresztą widzicie sami po tym odcinku, jak dużo się dzieje, ile jakichś różnych spraw. Jeszcze miałem dzisiaj auto zawieźć do Andrzeja mechanika, ale nie, nie zdążyłem. Jutro będę musiał rano to zrobić przed wyjazdem, a teraz sprawdzam Renię, czy odpali. Muszę przygotować jeszcze ten samochód dzisiaj, już mi się tak nie chce na wyjazd jutro. W sensie nic nie będę wiele szykował, tylko powrzucam, wezmę jeszcze trochę drewna na jakiegoś, jakieś ognisko i to w sumie chyba tyle. No i wodę muszę zatankować. No, Renia, proszę cię, nie zawieź mnie dzisiaj.
Ojejku, jak dobrze. Dobra, niech pochodzi. Niech ten akumulator się też trochę podładuje z tyłu. I tyle. Trochę ogarnę jeszcze, może tu w środku coś popsikam jakimś placzkiem. I gitara. Tym razem wiele z sobą nie zabieram, chociaż wygląda, wiecie, no pełny, pełny bagażnik, ale za tym mamy lodówkę, więc tego miejsca tutaj nie ma zbyt wiele. Gumowce, buty na zmianę, łopata, detektor, słuchawki, drugie w razie gdyby się coś stało, palenisko, trochę drewna, kantówek pobrałem, żeby sobie wieczorem przy ognisku posiedzieć, dwa leżaki dla siebie, dla Mańka i stół. I to tyle. Nie biorę żadnego gazeba, kociołka, bo kupa roboty ostatnio z tym była. Finalnie jeszcze trzeba wró- wrócić później do domu i wszystko ogarnąć ze trzy godziny, pomyć te kociołki, nie chce mi się już po prostu. Yy, kiełba z ogniska i tyle, relaks, bo tak jak widzicie yy, jest naprawdę grubo na pełnym ciśnieniu i chciałem ten weekend po prostu nie mieć nic totalnie na głowie. Odkładam, znaczy nagrywać wam będę odcinki, ale żadnych klientów, dzwonienia, nic, po prostu taki stuprocentowy relaks. Mamy dzień kolejny, proszę bardzo, suszarnia na środku garażu. Oczywiście obudziłem się z praniem wczoraj wieczorem i nie wszystko, ale część jeszcze mokra. Proszę bardzo, nabytek kiedyś kupiłem, czy tam pięć lat temu i do tej pory raz od czasu się przyda. Suszy się, lecimy do Andrzeja oddać auto, żeby już na poniedziałek, wtorek było gotowe i jedziemy po Mańka na, na ten, na,
Pejcza.
na stację. Także działamy, dawaj, gonimy.
No już tak.
Auto odwiezione i tak wstępnie, no nie będzie to tania impreza. Coś tam z tym AdBlue się podziało, ten check engine to chyba właśnie się zaświecił przez ten AdBlue, czyli ekologia. Ekologia się sypie, wszystko działa, auto naprawdę jedzie dynamicznie, a te wszystkie D P F-y, właśnie AdBlue, te systemy, to się psuje i no i to nie jest tani wydatek, bo Andrzej mówi, że wymiana całego systemu AdBlue około trzech tysięcy funtów. No to już z, tak naprawdę ucina budżet, kupujesz auto za ósemkę, dziewiątkę i dokładasz dwójkę, to miałbym za dwanaście, trzynaście e, lepsze rocznikowo auto z, i połowę przebiegu mniej, nie? Także no, zobaczymy. Czekam jeszcze na ostateczny werdykt. E, nie biorę sobie na razie tego do głowy. Jadę, idziemy teraz odebrać Mańka i zaczynamy, startujemy weekend. Odpoczynek i, i relaks. W tym odcinku tyle. Dziękuję Wam przeogromnie i widzimy się w kolejnym. Zostawcie jakąś aktywność tam, e, komentarz, łapę dla zasięgu i tyle. Do następnego. Cześć.